I znowu ja. I znowu będzie gadał głupoty. E, wyłączę go. E, skajtuję go. E, mm, um. Mam frytkę. Słuchajcie. Co się stało? Policja. Ktoś leży. No to zawsze muszę się na coś wpierdolić. Ta się zachowuje jak typowy gimbus, nie? Zobaczyłem, kurwa, coś się dzieje i napierdalam z telefona. Dobry jestem, co? Kurwa, telefon mi spadł. Ale ja. Ty, no policja, kurwa, nie pomaga. O co chodzi? Chłopak się najebał. Czemu policja nie pomoże? O co chodzi? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi, bo przyjechała policja, a dziewczyna podnosi swojego faceta pijanego, oni jej nie pomogą. To są kurwa rączki powrózą. Nie kumam. O czym ja miałem dzisiaj nagrać ten filmik? Na pewno nie o frytkach. O, jeżeli już rozmawiamy o McDonaldzie, powiem wam, jaką miałem sytuację. W czasie studiów, bo ja studiowałem w Szczecinie na Politechnice, Politechniki już nie ma. W ogóle pozdrawiam moje cudowne, wspaniałe panie z dziekanatu. Zawsze jak przyjeżdżam do Szczecina, zawsze do nich jadę. I one chyba też po latach zrozumiały, że ten największy łobuz na studiach, który zawsze marudził, jest najfajniejszy, bo ja ich od... bo kobiety odwiedzam po latach i odwiedzam dlatego, bo je lubię. Ciekawe, ile studentów tak odwiedza swoje panie. Rozmawiając o McDonaldzie, jak byłem na pierwszym roku studiów i powiem wam, nie przelewało się na pierwszym roku studiów. Dlaczego? Bo nie poszedłem w żadną bandytkę, tylko chciałem być normalnym, poukładanym gościem, który grzecznie studiuje, osiągnie coś w życiu, wjebie się w schemat i po prostu tak będę zasuwał. Ale wiecie co, moje drugie ja robiło tak, że zawsze chodziłem sobie do McDonalda, kupowałem kawę, siadałem i marzyłem. Obserwowałem ludzi i sobie marzyłem, że właśnie jestem gdzieś na trasie koncertowej, że nie siedzę w McDonaldzie w Szczecinie, tylko gdzieś kurwa w Hongkongu, wiadomo, bo McDonaldy są na całym świecie. Sobie wyobrażałem, sobie wkręcałem, że zaraz moje fanki przyjdą. Słuchajcie, to mi tak pomagało funkcjonować, że ja na studiach nie miałem poprawek. No przy, zobaczcie, przypomnijcie sobie, Ozdoba nie miał poprawek. Tylko na pierwszym roku, jak na pierwszym semestrze miałem piątkę z, z matmy, na drugim mi pani wstawiła pałę. Dlaczego? Bo powiedziała, że zbyt ob- obniżyłem poziom. Normalnie to bym dostał tą trójkę.
I to było, można powiedzieć, jedna poprawka, ale nie z mojej winy, tylko pani się wkurzyła, że tak obniżyłem swoje horyzonty. Ja poszedłem za bardzo w balet, umiałem matmę, jakoś sobie tam dawałem radę. Ale przez to, że miałem inne zajęcia, nie spinałem się za bardzo na studiach i miałem dwie specjalizacje i nie miałem poprawek. Wszystko w pierwszych terminach. Kurwa, no to jest, nie? To jest w ogóle, jak taki Ozdoba, tancerz erotyczny może powiedzieć, że on nie miał poprawek. No, a ile ty miałeś poprawek na studiach? Jakich studiach? Bo ja nie miałem jakichś pitu-pitu, tylko ja miałem Politechnikę. No. I sobie wkręcałem w głowę właśnie to, co teraz mam, czyli ten nawet samochodu nie miałem. Wiecie, co robiłem? Siadałem w tramwaj na bilet miesięczny, sobie jeździłem w kółko Szczecina, bo Szczecin jest tak fajnie skonstruowany, tam wszędzie są ronda, że się wsiadał chyba w jedenastkę, to leciała przez cały Szczecin, przez Pomarzany i wracała z powrotem do akademika. Nakładałem wtedy muzykę na uszy. Do tej pory to mam. Mm, takie słuchawki. I marzyłem. Więc jak jesteście nawet w małej miejscowości, gdziekolwiek, marzcie, kurwa, kto wam zabroni? Idźcie w jakieś miejsce, usiądźcie. Wyjdźcie tak jakby poza szereg, nie? Kto wam zabroni teraz na placu bankowym, tutaj pod e, Juliuszem Słowackim, usiąść sobie na dole na pomniku i marzyć. Kto wam zabroni? Masz na to ochotę, rób to. Ale też pamiętaj, żeby traktować ludzi tak, jakbyś chciał, żeby ciebie traktowali. Więc życie jest banalnie fajne. Nie krzywdzić innych, traktować innych jak, jak siebie i spełniać marzenia. Jakby każdy, kurwa, tak miał zrytą głowę jak ja, świat by, kurwa, wybuchł chyba. Nie, albo by po prostu byli wszyscy pojebanie szczęśliwi, nie? No. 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 A co teraz mlasnę na koniec? Pod hejt, żeby powiedzieli, jebany wieśniak tak mlaska na koniec. Tam mlasnąłem. Pozdro, pozdro, yo.